No moi kochani subskrybenci, witam Was serdecznie w ten sobotni wieczór, sobotnią noc. <clears throat> Jak widać, na 140 km komputer pokazuje 8,9, no ale to było miasto. Jak tam u Was samochody? To tam psuje się coś przez zimę? Się rozmawiałem z jednym chłopakiem, też miał display faulty, w ogóle mu nie czytało kluczyka, no tragedia dosłownie, tragedia powiem, no współczuję naprawdę, chłopak 1200 km od domu, samochód mu się spieprzył, kurde mole, no tragedia lekka. No ja postanowiłem dzisiaj stworzyć swój własny płyn do spryskiwaczy. Jak widać, trochę marzę. No ale trochę też robi robotę. Nie powiem, że nie. Denaturat, płyn do okien, płyn do mycia naczyń, woda destylowana i K2 koncentrat płynu do spryskiwaczy. No zobaczymy. Nie jest jakaś forma oszczędzania przeze mnie, broń Boże. A chciałem zobaczyć, czy to po prostu będzie miało jakikolwiek sens i coś da. Jakie będą efekty, no przekonamy się. No dalej, w komentarzach jeszcze nie wyczytałem, czy wasze Mercedesy, jak tam przygotowania do zimy i w ogóle łańcuchy już założone w górskich terenach, czy jeszcze nie. Ja planuję też zakup łańcucha, ale zastanowię się, czy będę w tym roku gdzieś jechał. Możliwe, że w ogóle nigdzie nie pojadę. O, płyn do spryskiwaczy nawet ładnie czyści, muszę powiedzieć. Tylnią szybę. On działa. No. No tak, a oprócz tego to co? No minus 4 samochód jeździ, jak widać, chodzi równiutko. Filtry wymienione. Filtr paliwa, olej, filtr kabinowy, filtr powietrza, więc będzie chyba jeszcze jeździł. Na wiosnę wiadomo, po zimie trzeba będzie wszystko to wymienić, tak czy siak. Plus zawieszenie z przodu i płyn hamulcowy do pompy SBC. No a później się zobaczy. Dobra, trzymajcie się, kolorowych snów, cześć.